Michał, tylko remis czy aż remis? Jak to oceniasz tym razem?
Ja myślę, że tylko remis. Myślę, że po tych dwóch spotkaniach, co zagraliśmy, powinniśmy wyjść lepiej w mecz i po prostu zagraliśmy dzisiaj bardzo nerwowo, myślę, i no niestety remis, ale też muszę powiedzieć, że trzeba szanować ten remis. Jest na wjeździe, nie straciliśmy bramkę na zero stylu, czyli z tego jesteśmy zadowoleni, ale na pewno trzeba poprawić dużo rzeczy, wyprowadzanie piłki i dzisiaj było dużo strat po prostu, no i wiadomo, kilka szans niewykorzystanych, no. Ja uważam, że niestety odchodzimy stąd z jednym punktem i mogliśmy zdobyć dużo więcej tutaj dzisiaj.
No właśnie, zarówno w pierwszej, jak i w drugiej połowie mieliśmy naprawdę sporo sytuacji bramkowych. Jak myślisz, czego zabrakło, żeby wcisnąć jednak tą piłkę do bramki?
Więcej spokoju na pewno i to, co nam wychodziło w pierwszych dwóch spotkaniach, taki spokój w finalizacji akcji, no dzisiaj tego zabrakło. No, popracuję nad tym w tym tygodniu i mam nadzieję, że następny tydzień znów będziemy po prostu, że będziemy strzelać.
To był bardzo szarpany mecz, było dużo walki, dużo fauli. Ciężki mecz do grania, prawda?
No jak już tutaj, jak wjeżdżaliśmy do Białegostoku, wiedzieliśmy i trener uważał, że to będzie ciężki mecz. Wiadomo, ja już tutaj kilka spotkań zagrałem, czyli wiem, że tutaj zawsze ciężko, ciężko się graje, ciężko gra, no i tak i było, no ale mówię, mamy punkt, chcieliśmy więcej, ale bądźmy zadowoleni z tego punktu.
Daleka podróż, prawie 13 godzin, dała wam się we znaki?
Nie, no ja nie powiedziałbym, to jest normalne. Kiedyś no, drużyny przyjeżdżają do nas, my wyjeżdżamy do drużyn drugich, co są daleko. Według mnie to nie ma w ogóle, po prostu nic to nie znaczy. Jesteśmy profesjonalnymi piłkarzami, musimy z tym po prostu, no musimy dać radę. Nie ma wymówek, że długa podróż, takie rzeczy.
Kolejny mecz na stadionie z Bruk-Bet Termalica Nieciecza. Z pewnością liczycie na wsparcie kibiców, które było też słychać dzisiaj. Może chcesz jakoś zachęcić kibiców, żeby przyszli na mecz i wsparli was?
W pierwszej kolejności chcę podziękować kibicom, co nas wspierali dzisiaj na meczu. Naprawdę było ich słychać i bardzo dziękujemy, bardzo nam to pomogło w ciężkich momentach i tak jak pierwsze mecze u siebie, było bardzo dużo kibiców, atmosfera była fantastyczna. No mam nadzieję, że prezentujemy się dobrą piłką, czyli mam nadzieję, że ten stadion będzie pełny i po prostu nas pocisną do zwycięstwa.